No, widać, że jest taka silniejsza ode mnie. No powiem szczerze, no nie wygląda zbytnio kobieco i tyle, ale myślę, że po wizycie z moimi przyjaciółmi będzie o niebo lepiej. Więc dajcie mi ją tu już. <laughs>
Czekaj, płynie do ciebie parostatkiem.
To ja jeszcze nie patrzę, co? Żeby to była taka niespodzianka dla mnie, okej?
Okej, my też w nerwach.
O matko!
Witam! Może być? Ty, no ładna. Siema, jak tam? <laughs> Jak tam ci się podobało?
Wiesz, ile ja na to czekałam?
Mówisz? Ja też.
Ale ja się nie mogę napatrzeć. Spójrz tu, stara. A spójrz na siebie.
Widzisz to, nie? Okej, chodź.
Wyglądasz przepięknie, stara.
Fajnie, nie? Nam się też podoba właśnie.
Przepięknie.
A to jest mój lub.
Ale powiedz szczerze, w której wersji siebie lubisz?
Ja wiem, którą wolę, którą wolę. Obie mi się podobają. To nie jest tak, że nagle się nie wyzbędę siebie, nie?
No tak.
Wiesz, jak no. Opowiadaj, jak ci się podobali? Będzie?
Masz zajebistych rodziców.
No to świetnie.
Masz tata, wspaniała osoba, naprawdę. Gdyby nie on, nie dałabym sobie tam rady, bo za każdym razem, jak nawet jechaliśmy na jakieś zadanie, to on tak z boku mnie siedział i tam mnie łokciem tak szturchał, mówi: słuchaj, damy radę, słuchaj, damy radę.
Bo jednak, no, nie wiem, czy będzie połowa mnie.
Widzicie, mamy te same tatuaże na szyi. Mam nową siostrę. Twój dom dał mi tak dużo ciepła.
Cieszę się, bardzo się cieszę.
Naprawdę, dużo ciepła i tak troszeczkę się zatrzymałam i w końcu może zacznę też patrzeć na to, żeby właśnie czasem polubić gdzieś taki spokój, a nie ciągły ten pęd. Może gdzieś tam powinnam troszkę zwolnić i przewartościować to swoje życie, co jest tak naprawdę ważne.
Wszyscy mówią, że tu pasuje. Że nikt tam nie patrzył na mnie, że wiesz, ty jakiś kosmokwak przyszedł, nie? Bo jakby nie było, jestem ze wsi. Nikt nie zauważył tego, nie? Przyszła gwiazda, nie? Bo pasuje jakby do was stylistycznie, tak myślę.
Idealnie pasujesz.
Jakby otwaram się wewnętrznie na życie w mieście. Że jakbym chciała, to bym mogła uderzyć tutaj, ja myślę, w to miasto i jeszcze tam zrobić coś, nie jedną rzecz. O!
Jak ci się podobało z moimi przyjaciółmi?
O Jezu, przyjaciół to mam zaje fajnych.
A na imprezie?
Już to bym powtórzyła jeszcze.
Ale to jaki problem? No zaraz się zbieramy.